Cześć, z tej strony Wiesław. Słuchajcie, dzisiaj zajmiemy się tematem, który spędza sen z powiek niejednej osobie na świecie. Mówimy tutaj o temacie MiniLED versus OLED. Jeżeli liczycie na to, że ja rozstrzygnę ten dylemat, no to musicie dotrwać do końca tego filmu, na który serdecznie Was zapraszam. Pod młotek jako pierwsza idzie technologia MiniLED. To jest tylko i wyłącznie kwestia podświetlenia matrycy LCD. To nie jest technologia wytwarzania obrazu. Telewizory MiniLED to są po prostu telewizory LCD, które mają źródło światła za sobą w postaci diod MiniLED. Co nam daje MiniLED w telewizorach LCD? Pierwsza sprawa to jest jasność. Te telewizory jako pierwsze z dużą łatwością osiągnęły jasność tych highlightów białych na poziomie ponad 1000 nitów, prawda? To właśnie dzięki podświetleniu MiniLED. Co za tym idzie? MiniLED to również możliwość umieszczenia za matrycą LCD, w tym podświetleniu MiniLED, bardzo wielu stref lokalnego wygaszania. Im więcej jest tych stref za matrycą LCD, im one są mniejsze, tym jakość obrazu zyskuje. Dlaczego? Ponieważ poziom kontrastu jest wyższy, poziom odwzorowania poszczególnych detali jest również o wiele bardziej widoczny przy bardzo gęstym i zaawansowanym podświetleniu za matrycą LCD. Natomiast różni producenci mają różne linie swoich telewizorów z podświetleniem MiniLED. I teraz, co jest ważne w tej technologii? Po pierwsze, jaka jest liczba diod LED za ekranem przy danej przekątnej telewizora, prawda? Ta informacja jest bardzo rzadko podawana przez producentów telewizorów, ale coś, co możecie sprawdzić, to jest to, ile jest stref lokalnego wygaszania przy danej przekątnej. Więc ile jest tych stref, to jest coś, na co powinniśmy zwrócić uwagę. Algorytm, który steruje tymi strefami, jest bardzo często istotniejszy niż sama ilość stref. Dlaczego? Ponieważ od jego pracy zależy jakość obrazu, którą widzimy na ekranie telewizora i to nie tylko w jasnych obrazach, ale również to, co powinniśmy zobaczyć w półcieniach czy w półmrokach. Tutaj producenci również ewoluują z roku na rok i cały czas starają się ulepszyć podświetlenie MiniLED, żeby diody były jeszcze mniejsze, żeby miały inny kąt padania światła, żeby miały inny kształt padania światła, więc to jest cały czas technologia, która się rozwija. Nie to, że podświetlenie MiniLED w telewizorach LCD ma same, same plusy. Jeżeli oglądamy w ciągu dnia, jeżeli oglądamy jasne sceny, no to tutaj w ogóle nie ma tematu, tu MiniLED na pewno dostarczy nam efektu wow i wrażeń niesamowitych, prawda? Schody zaczynają się dla telewizorów LCD, kiedy oglądamy wieczorem, kiedy mamy zupełnie ciemne pomieszczenie i mamy pokazać trudną do zaświecenia scenę, typu na przykład rozgwieżdżone niebo. Telewizory LCD mają z tym duży problem. Producenci bardzo często robią tak, że żeby pokazać teoretycznie bardzo smolistą czerń, jak na OLEDzie, po prostu zmniejszają podświetlenie. Przez to na tym telewizorze LCD czerń wygląda bardzo dobrze, ale widzimy tylko połowę tych gwiazd.
OLED, czyli Organic Light Emitting Diode z angielskiego. Słuchajcie, to jest dioda organiczna, która powstała wiele lat temu, a mniej więcej od dekady była wykorzystywana głównie przez firmę LG do produkcji telewizorów OLED. Od mniej więcej 2 lat wskoczył konkurent, czyli QD OLED od firmy Samsung. Natomiast te firmy zbierają pochwały za to, że są to telewizory no niemalże doskonałe. Skąd się bierze ta doskonałość technologii OLED? Wynika to przede wszystkim z tego, jak ta matryca pracuje. Otóż w matrycy OLED nie ma podświetlenia jako takiego, ponieważ same diody organiczne są niezależnym źródłem światła. I jeżeli w takim telewizorze OLED o rozdzielczości 4K macie 8,3 miliona pikseli, to te 8,3 miliona pikseli to są niezależne żaróweczki, które palą się wtedy, kiedy mają się palić. Czyli nieskończony kontrast to jest coś, co jest w stanie zaoferować tylko i wyłącznie matryca organiczna. No bo jak zmierzyć kontrast w telewizorze, jeżeli połowa telewizora jest zupełnie biała, a połowa zupełnie wyłączona, czyli czarna? Chciałbym Wam przypomnieć, że kontrast to różnica między najjaśniejszym a najciemniejszym punktem obrazu. Nieskończony kontrast to tylko jedna z zalet OLEDa. Drugą zaletą są zdecydowanie kolory, które są wytwarzane przez tego typu matryce. Otóż słuchajcie, te kolory są bardzo żywe, te kolory są bardzo naturalne, bardzo przyjazne i przyjemne dla oka, ale matryca organiczna po kalibracji staje się panelem referencyjnym, czyli jakby kolory są naturalnymi kolorami. Jeżeli ktoś z Was jest fanem kinowej jakości obrazu, na OLEDzie zdecydowanie jest w stanie doświadczyć tej kolorystyki. Zresztą film i OLED tutaj się bardzo, bardzo łączą. Dlaczego? Słuchajcie, w europejskim biurze Netflixa na OLEDach jest sprawdzane to, jak filmy nagrane przez tą platformę będą wyglądały u klientów w domu. Kąty widzenia matrycy organicznej są na dużo wyższym poziomie niż jakakolwiek matryca VA i nawet matryca IPS. Mimo tego, że producenci telewizorów LCD robią coraz to nowsze powłoki, które mają poszerzyć kąty patrzenia na dany telewizor, to cały czas OLED tutaj jest zdecydowanie na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o kąty patrzenia. Wzornictwo. Ktoś powie, że to jest mało istotna kwestia. No słuchajcie, ten telewizor powieszony na ścianie czy stojący na stopie również musi być atrakcyjnym wystrojem wnętrza, w którym się znajduje. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o głębokość matrycy OLED, ona ma tam no parę milimetrów. Żaden telewizor LCD nigdy nie będzie tak smukły jak matryca organiczna, czyli OLED. Nie ma róży bez kolców i dokładnie tak samo jest z OLEDem. Słuchajcie, istnieje tutaj pewne ryzyko wypalenia obrazu. Wypalenie to jest nic innego jak utrwalenie stałych fragmentów obrazu, które są widoczne po prostu na telewizorze i są nie do usunięcia. I teraz Na to cierpiały OLEDy parę lat temu. Przez wiele lat ta technologia była dopracowywana, aby zupełnie wyeliminować powstawanie powidoków czy właśnie wypaleń w domowych warunkach, ale żeby być fair, porównując te dwie technologie, należy wspomnieć o tym, że niewielkie, ale jednak takie ryzyko istnieje. Od lat największą zaletą telewizorów LCD była ich wyższa jasność niż OLEDów. I tutaj rok 2023 zmienił to diametralnie, ponieważ i firma LG, i firma Samsung wprowadziła w tym roku nowe modele swoich matryc organicznych, które spokojnie osiągają jasności powyżej 1000 nitów. Czyli teoretycznie ten największy argument przemawiający za tym, że telewizor LCD będzie dużo jaśniejszy od OLEDa, można już wsadzić do lamusa. Ale słuchajcie, maksymalna jasność świecenia telewizora to nie jest wszystko. Pytanie, w jakich warunkach i czy zawsze ta jasność jest uzyskiwana na tym samym poziomie. I tutaj znowu dochodzimy do porównania technologii OLED i MiniLED. Słuchajcie, OLEDy, jak już mówiłem, muszą być zabezpieczone przed tym, żeby nie zrobiła im się krzywda, prawda? I teraz to, czego OLEDy nie lubią, to długotrwałe wyświetlanie tego samego obrazu, a już tym bardziej jak on jest jasny. I mają specjalne systemy, które przyciemniają obraz. Czyli na przykład, jeżeli jesteście fanem hokeja, gdzie jest dużo białego obrazu i oglądacie te mecze często, to na OLEDzie po pewnym momencie ten obraz zostanie przyciemniony. Pewne algorytmy u jednego producenta działają w miarę subtelnie, u innego potrafi to być bardzo poważne przyciemnienie. Słuchajcie, tego typu parametr nie występuje w żadnym telewizorze z podświetleniem MiniLED. Żeby nie było tak różowo, to telewizory MiniLED to nie są tylko i wyłącznie plusy. Są pewne sceny, które mogą być wyświetlane poprawnie tylko i wyłącznie na matrycy OLED. O jakich scenach mówię? O bardzo ciemnych scenach. O scenach, gdzie mamy bardzo dużo detali w ciemnych fragmentach obrazu. Tego typu obrazy zdecydowanie lepiej wyglądają na OLEDzie niż na telewizorze LCD z podświetleniem MiniLED. Kolejna kwestia to argument żywotności, który też już można odłożyć do lamusa, ponieważ żywotność matryc LCD i matryc organicznych jest liczona na bardzo podobny czas. Jest to kilkadziesiąt tysięcy godzin, 4 godziny dziennie, jeszcze ponad 20 lat, czyli jakby nie rozpatrywałbym w ogóle żywotności poszczególnych matryc przy porównaniu tych dwóch telewizorów. Nie chciałbym być posądzany o to, że jestem stronnikiem jednej z technologii, natomiast muszę być wobec Was fair, ponieważ matryce LCD z podświetleniem MiniLED mają pewien malutki problem. Nazywa się to clouding, czyli poświata naokoło małych białych elementów na ciemnym tle. I oczywiście tutaj producenci tych telewizorów również ewoluują i również wprowadzają nowe technologie, które mają zupełnie wyeliminować tą poświatę, czyli clouding.
Ale musicie być świadomi, że coś takiego może w tych telewizorach występować. Zbliżamy się nieuchronnie do tej ekscytującej chwili, czyli odpowiedź na pytanie MiniLED czy OLED. I tutaj, słuchajcie, muszę Wam powiedzieć, że to zależy od tego, jak i gdzie będziecie ten telewizor oglądać i co na nim będziecie oglądać. No niestety, ale taka jest prawda. Słuchajcie, ja lubię filmy science fiction, ja lubię filmy fantasy, ja lubię oglądać w męskiej jaskini, czyli w ciemnym pomieszczeniu i ja zawsze wybiorę matrycę OLED. Jeżeli ktoś ogląda w ciągu dnia, lubi sport, lubi bardzo jasne i żywe kolory, zdecydowanie tutaj telewizor MiniLED będzie lepszym pomysłem i tutaj się nic nie zmieniło. Mimo tego, że podświetlenie MiniLED zmieniło diametralnie jakość obrazu w LCD i ona jest bliższa OLEDowi, to jednak są te różnice w jakości tego obrazu. Która technologia według Was oferuje wyższą jakość obrazu i dlaczego? Dajcie znać w komentarzu. Natomiast mam dla Was informację na 100% pewną. Olbrzymi wybór telewizorów OLED i telewizorów MiniLED dostępny jest w sklepach stacjonarnych Media Expert, jak również na mediaexpert.pl. Dzięki bardzo, mówił Wiesław. Cześć!